To Korpus Nowa.
To statek patrolowy. Nosi nazwę Hala's Hope.
Halas Hope, powiadasz?
E, <clears throat> jest e, takie coś. Muszę iść, zaraz wracam.
Trzeba się pozbyć tego zwierzaka. Już.
Ech.
Serio, Peter. Jeśli tu zostanie, trafimy do pudła.
Nikt nie trafi do pudła, to jest łagodna kosmiczna lama.
Łagodna. A Inaku B?
E, Tego jakoś nie kojarzę.
Dlatego, że swajczyli planetę, bo jakiś młot przemycił Egzolona.
Wystrzelę to zwierzę w kosmos.
O, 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 niczego nie będziemy wystrzeliwać, bo wyjdziemy na winnych.
<laughs> Może przenosić chorobę Zefrona.
Dlatego Drax ukryje zwierza w tajnym magazynie za roślinkami Groota.
Peterze, Jasonie, Quillu.
Serio? Drugim imieniem do mnie? No cześć, Korel! Co u ciebie? Kopę lat? Ze dwa czy trzy? Nieźle wyglądasz. Chodzisz na solarkę?
To dno, Peter, nawet jak na ciebie.
Przysięgam, to nie tak, jak się wydaje.
Że jakiś złomiarz wtargnął w najtajniejsze miejsce w kosmosie, bratając się z mordercami i złodziejami, jak widać.
Ej, dla kasy to nie morderstwo.
No weź, Korel. Znasz mnie. Zwiedziłem kawał świata i robiłem po wojnie różne niezbyt piękne rzeczy. Naprawdę niepiękne. Ale złomiarz?
Złapałam cię, jak opuszczasz strefę zastrzeżoną.
W zasadzie tak, ale nic nie zabraliśmy.
Jasne.
Peterze Quillu, znalazłem te rzeczy w... tam, gdzie miałem iść. Nie było miejsca na to. I na tamte graty.
Peterze Quillu, z planety C pięćdziesiąt trzy. Na podstawie artykułu Z X P cztery siedem aresztuję ciebie, a także twoją załogę.
Czekaj, później oddzwonię.
Co?
To nie jest skrzynia z nielegalną technologią, prawda?
Niestety to jest skrzynia z nielegalną technologią, ale też bardzo cenną.
Poważnie?
Co? To statek łowców. Nawet wręgi są kradzione.
Wszystko nie wejdzie do schowka.
Wystrzelę tę skrzynię w kosmos.
A tylko spróbuj, to roztopię ci ryło! Broń Milano jest przestarzała o cztery generacje, Quill. Technologia przyda się bardziej niż ten futrzak.
Ten, ten futrzak może zagrażać biologicznie. Chcesz skończyć w Kyln?
Chowamy lamę.
Co? A co ze sprzętem?
Rocket znam Ko-Rel. Powinna puścić nam płazem tę technologię, ale zagrożenie biologiczne? Jestem dobry, ale nie aż tak.
Przespałeś się z gliną?
Wtedy nie była jeszcze gliną. W każdym razie było blisko. Musicie mi zaufać.
Jestem Groot.
A oto i jej komitet powitalny. Chcę rozmawiać z centurionką Ko-Rel.
Zachować milczenie! Nasza komendantka nie ma czasu na takich bandytów jak ty.
To pomyłka. Jesteśmy legalną spółką bohaterów do wynajęcia.
Otóż to, sprawdź sobie te dane, imbecylu. Licencja Korpusu Nowa sześć siedem trzy dziewięć osiem kreska dwa.
Strażacy Galaktyki?
Co? Nie. Rocket!
Groot wypełniał papiery, a ja dodałem poprawki w aneksie.
Może to nie najbardziej znani z bohaterów do wynajęcia, ale na pewno mają najfajniejsze imiona? Lista członków. Groot, Flora Colossus, ostatni z gatunku, niezłomny w walce, najlepszy przyjaciel. Rocket, prawdziwy supergeniusz i czarodziej trotylu. I żaden z niego szok. Gamora, adoptowana córa Thanosa, największa zabójczyni w galaktyce. Potrzeba więcej? Drax Niszczyciel, seryjny morderca z wyrokiem i bohater wojenny. Niezły ponurak. I na samiutkim końcu Peter Jason Quill.
Wszystko. Tyleś na bas grał?
Bo był limit znaków.
Sorry, chwila, muszę...
Kadetka Gold? Co ty tu robisz?
Nie wie pan? Serio? Uczę się. Procedur aresztowania. Szkoli mnie pan.
Nie za młoda do służby?
A ty za stary na ten fryz?
Eee, muszę zapytać kapitan.
Nie. Nie, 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 nie. To na pewno jest jej podpis. Wie pan, jak pilnuje podpisów. Jeśli mogę, ser, przede wszystkim chodzi o regułę siedem A na temat obuwia więźniów. Odrzutówki tego tutaj są z nią sprzeczne.
To, to, to jest ozdoba.
Świetnie, kadetko Gold.
Świetnie, plan B się sypnął.
Jaki plan B? Wszystko załatwię.
Nie, niczego nie załatwisz, piracie. Ja załatwię. Do szeregu.
Zbieramy się, więźniowie.
Hej! Uwaga na kurtkę!
Kadetko Gold, znacie protokół aresztowania?
Tak, ser, na pamięć. Pierwszym krokiem.
Pierwszym krokiem przeproście. My prowadzimy legalną paradziałalność o paralegalne dzieło.
Nie kłusowaliśmy na stworzenia w zakazanej strefie.
A róbmy na razie tak, jak chcą. Spotkamy Ko-Rel, to się to...
Nie spotkacie się z kapitanką. Protokół nakazuje zabrać was bezpośrednio do brygu.
Dobrze, stajemy. Coś jest nie tak?
Tak! Bez mocy brak zasilania, a bez niego brak osłon. Jedna
Wzięli to na warsztat. Mówią, że...
Nie obejmą go rozumem! Jak mają naprawić coś, czego nie pojmują?
Nie pozwólmy unifikatorowi na stres. Proszę o nowy skan.
A co to na flarka jest unificjator?
Wielki unifikator Raker, zwierzchnik kościoła... Ech, jakiejś tam prawdy. Dryfował bez napędu w obrębie strefy. Zdaje się, że szukał Boga.
Czyli idziemy, piraci!
Schwytaliśmy go tam, tak jak i was.
Tyle, że ja, ja mam znajomości. Jak wspominałem, jeśli można przekazać Ko-Rel...
Mama wyraźnie mówiła, że nie chce cię widzieć.
Właśnie.
Czekaj, czy ja usłyszałam?
Chcę mieć jasność w sprawie tej mamy. Trzymaj się!
Quill!
Aaaa!
Trzymaj się czegoś, Quill!
Nie, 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 nie! Ej, mała jesteś! Dziewczyno!
Tak, tak, chyba tak. Sprawdzę, czy mogę...
Trzymaj się! Gdybym miał moje odrządówki!
Na pewno...
O, o. Kadetka Gold, tak?
Nikki!
<laughs> Miło cię poznać, Nikki. Dobra, Nikki, mam taki plan. Skoczysz i złapiesz mnie za nogi, a ja się za wszelką cenę utrzymam.
Nie brzmi to dobrze!
Zaufaj, dziecinko, poradzimy sobie! Proszę. Całkiem dobrze. Brawo. Świetnie idzie.
Okej, okay. To było niesamowite.
<laughs> O!
Dzięki.
Co powiem mamie, jeśli stracę więźnia?
Mama, no tak.
Chodź. Spadajmy stąd. Za rogiem jest pancerna grudź. Tam będzie bezpiecznie. Ech, przyda mi się tu pomoc.